Witaj w podcaście Bez Zadyszki. W przestrzeni, w której można się zatrzymać, można dać sobie czas na odpoczynek, relaks i na oddech. To przestrzeń, w której dzielę się swoją drogą przez jogę, przez życie, przez codzienność, bez pośpiechu i bez presji, z oddechem. Ja nazywam się Hania, jestem nauczycielem jogi, praktykiem i osobą, która stara się, uczy się zwolnić w świecie, który wymaga od nas maratonów. Dzisiejszy odcinek nazwałam Siła oddechu. Będziemy rozmawiać o tym, jak oddech wpływa na ciało i emocje. O tym, jak psychosomatyka łączy się z zajęciami jogi. I o tym, czym właściwie jest prana, energia życia, o której mówi joga. Podzielę się też swoim doświadczeniem z oddechem i opowiem, jak to, co wydaje się najbardziej oczywiste, może stać się narzędziem zmiany. Z oddechem mam szczególną relację. Kiedyś, jeszcze zanim zaczęłam praktykować jogę, nie zauważałam, że oddycham. Zresztą większość z nas tego nie zauważa. Dopóki ciało działa, dopóki nie boli, dopóki wszystko jest okej. Nie myślimy o tym, że każdy nasz dzień zaczyna się i kończy właśnie oddechem. Pierwszy raz na swój oddech zwróciłam właściwie uwagę jeszcze w szkole muzycznej. Chodziłam wtedy do klasy waltorni. Taki miałam czteroletni właściwie moment w swoim życiu, kiedy grałam na instrumencie dętym blaszanym. No i mając większość dzieciństwa tak naprawdę problemy z astmą alergiczną i generalnie z oddychaniem, e, wszystkie te moje zwolnienia z biegania na wu efie, słuchajcie. Um, Ja postanowiłam nauczyć się grać na instrumencie dętym. Nie wiem, nie, nie, nie pytajcie mnie, skąd wziął się ten pomysł, dlaczego tak, tak po prostu się stało. I ja dopiero wtedy zaczęłam jakby zauważać ten oddech. Ja zauważałam właściwie problemy z tym oddechem. Musiałam się nauczyć poprawnie oddychać, żeby móc grać na tym instrumencie. No i tak naprawdę ten oddech został ze mną na dłużej, no bo ja w momencie, w którym zrezygnowałam z nauki gry na, na tym instrumencie właśnie, przepisałam się na śpiew. I tam znowu ten oddech grał szczególną rolę, no bo jednak no, trzeba było dobrze oddychać w odpowiedni sposób, podeprzeć ten dźwięk, podeprzeć ten głos, żeby móc faktycznie w ogóle być słyszalnym na, na scenie, tak? No bo to jednak był e, śpiew klasyczny, bez żadnych mikrofonów, bez nagłośnienia, po prostu scena i widownia. Um, więc tak, ten oddech, ten oddech on po prostu cały czas właściwie od, od klasy gimnazjum, od pierwszej klasy gimnazjum był ze mną i mi towarzyszył. Natomiast ja na niego nadal w dalszym ciągu wtedy nie patrzyłam w ten sposób, w który patrzę teraz na oddech i na to, co tak naprawdę można nim osiągnąć, można zrobić w kontekście naszego ciała, w kontekście naszych emocji nawet. No i pierwszy raz na ten oddech w taki sposób zwróciłam uwagę nawet nie na pierwszych zajęciach jogi. To się zadziało znacznie później. Miałam za sobą praktykę jogi na siłowni, praktykę własną tak naprawdę, czy, czy tam z YouTube'em, z różnymi filmami gdzieś tam udostępnianymi w internecie. I to nadal jakby nie był ten moment, w którym ja dostrzegłam tą różnicę, w którym ja dostrzegłam, co ten oddech potrafi. To zadziało się właściwie na kursie nauczycielskim, tym pierwszym. Ten mój pierwszy kurs nauczycielski, on otworzył mi oczy na właściwie bardzo dużo aspektów związanych z filozofią jogi i z tą jogą, która nie kończy się na macie. Wszystko dlatego, że mieliśmy taki duży nacisk tak naprawdę na to, na tą filozofię i na te nauki, a nie samo ćwiczenie pozycji. Więc tak, to dopiero wtedy ja zaczęłam zauważać, co oddech potrafi zrobić w naszym ciele. Ten pierwszy raz, kiedy nauczyciel mi powiedział, zwróć uwagę na oddech, zauważ, jak oddychasz. Ja wtedy zdałam sobie sprawę z tego, że Że nie wiem, że jakby na co ja mam zwrócić uwagę w tym oddechu. Te wszystkie jakby nauki, które my mieliśmy później, które nam pokazały właściwie tą siłę tego oddechu, ten, te nauki dotyczące pranayamy, to one tak naprawdę pozwoliły mi na zrozumienie tego, że od tego oddechu zależy bardzo wiele. Zależy to, czy ja się stresuję, czy się nie stresuję. Mam wpływ na jakby regulowanie tych emocji. Ten oddech będzie towarzyszył na każdych zajęciach. Ja musiałam skupić się nie tylko na pozycjach, które mam do wykonania, ale na tym, jak ja w danej praktyce oddychałam. I z czasem zaczęłam po prostu dostrzegać, że to, jak oddycham, odzwierciedla to, jak żyję. Że gdy się stresuję, oddech jest szybki. Gdy się boję, wstrzymuję oddech. Gdy się śmieję, czy płaczę, czy wzruszam, wszystko dzieje się przez oddech. I to było dla mnie ogromne odkrycie, że w ciele zapisane są emocje, że oddech może je uruchomić albo uwalniać. No i w tym miejscu tak naprawdę powinnam zacząć o psychosomatyce. To jest bardzo piękne słowo, ym, które oznacza po prostu to, że nasze ciało i umysł są jednym systemem. Nie da się tego oddzielić. Nie da się oddzielić emocji od ciała. Każde napięcie, które nosimy w naszym ciele, ma gdzieś swój zapis. I właśnie oddech jest tym mostem między tym, co czujemy, a tym, jak się czujemy. Tak, to brzmi być może abstrakcyjnie, natomiast to, jakie emocje mamy w sobie, będzie warunkowało też to, jak my się czujemy. To, że ja w wieku szkolnym miałam bardzo duże problemy z oddechem właśnie, tak? Bo miałam astmę, miałam jakieś bezdechy i tak dalej. To było spowodowane prawdopodobnie, bo nie chciałabym tutaj się diagnozować, natomiast uważam, że było to spowodowane właśnie tą tak zwaną zadyszką, jeśli chodzi o tempo życia. Ja bardzo dużo miałam zajęć, bardzo szybko tak naprawdę żyłam jako dziecko, nastolatka.
I dopiero w momencie, w którym ja się nauczyłam kontrolować ten oddech i, i działać tym oddechem, dopiero wtedy te wszystkie symptomy zaczęły odpuszczać. W momencie, w którym ja zaczęłam odpuszczać sobie takie szybkie tempo, takie szybkie życie, te, tak wiele obowiązków, dopiero wtedy to odpuszczenie sprawiło, że większość symptomów, które gdzieś tam nosiłam w sobie, w swoim ciele, one po prostu zaczęły znikać. I ja w praktyce jogi bardzo często widzę, jak ludzie z czasem zaczynają oddychać inaczej. Na początku my staramy się właściwie w praktyce jogi skupiamy się na tym ciele. Bardzo często tak jest i bardzo wiele ludzi tak ma, że kojarzy tą jogę z tą praktyką na macie, co jest jak najbardziej okej. I dopiero z, z czasem ta osoba zacznie zauważać zmiany jakby wewnątrz. I ja bardzo lubię ten moment, w którym moje klientki przychodzą do mnie i, i mówią mi, że hej, bo ja czuję teraz trochę inaczej, chciałabym trochę coś zmienić. Ja muszę przestać tak bardzo naciskać na to ciało, chciałabym zwolnić, skupić się na oddechu, skupić się na medytacji. To przychodzi z czasem. Ta praktyka, którą ja miałam na początku, była dokładnie taka sama. Ja skupiałam się na ciele. Ważne było to, żeby te wszystkie pozycje robić jak najlepiej. I dopiero z czasem ja zaczęłam zauważać, że tak naprawdę nie o to chodzi w tej praktyce. I, um, i dopiero w momencie, w którym ja zaczęłam to zauważać, ta moja praktyka też troszeczkę zwolniła. Mnie nie zależało już na tym, żeby zrobić nagle szpagat. Nie zależało mi na tym, żeby stanąć na rękach, żeby um, założyć sobie nogi na głowę. Nie zależało mi na tym, mimo że z początku być może miałam takie cele różne po, poukładane w swojej głowie w kontekście zajęć. W pewnym momencie zależało mi najba- najbardziej zależało mi na tym, żeby po prostu się uspokoić, żeby znaleźć ten czas na tą praktykę, żeby zrobić tyle, ile potrzebuje moje ciało i zacząć tak naprawdę tego ciała słuchać, no bo nie po to ja ćwiczę cały czas, żeby cały czas mnie coś bolało, tak? I wszystkie te nerwy, wszystkie te stresy, one zawsze nam się będą odkładać w ciele.
Także te początki zawsze są trudne, no bo one są o tym ciele i, i są takie, te zajęcia zwykle są takie mechaniczne, tak? Postaw nogę tu, spójrz w tamtą stronę, ułóż tą rękę tak, a nie inaczej. Ten oddech jest taką kwestią bardzo na drugim planie, jak nie na trzecim czy czwartym. Po prostu jest bardzo w tyle. Nie zależy nam na tym, a właściwie ja też nie sprawdzam u innych osób, czy, czy, ta, czy te osoby faktycznie oddychają tak, jak ja bym chciała, bo ja prowadzę zajęcia w ten sposób. Ok, wdech, noga w tę stronę, wydech, spójrz w tamtą stronę. Jakby ja nakierowuję na zajęciach i większość nauczycieli jogi pewnie tak robi, że nakierowuje na zajęciach, w którym momencie ty w jaki sposób powinnaś oddychać, kiedy wziąć wdech, kiedy wydech, przy jakim ruchu. Natomiast na pierwszych, na początku, na pierwszych zajęciach, na pierwszych, w kontekście kilku pierwszych zajęciach, ty nie będziesz się nad tym skupiać. Dla ciebie będzie istotne to, czy ja tą stopę postawiłam w ten sposób i to jest ok, czy jednak to nie jest ok, czy ja powinnam trochę się popchnąć niżej, albo wyżej, albo głębiej. I to będzie dla ciebie istotne. I to jest całkowicie zrozumiałe, no bo skoro my wychodzimy w praktykę jogi, um, myśląc o tym, że ona odbywa się na tej macie, to nie ma innej możliwości. Ty po prostu musisz ufać temu, że jak ja postawię tą nogę w ten sposób, a tamtą nogę w taki sposób, no to, no to ta pozycja będzie wyglądała tak pięknie i ładnie i będzie cudowna. No i też będzie Ci zależało na tym, żeby ona właśnie ostatecznie tak wyglądała, tak? No bo być może na początku będzie to trudniejsze. No i dopiero z czasem nagle się coś zmienia. Ciało mięknie, no bo już jest troszeczkę, powiedzmy, bardziej plastyczne. Oddech się pogłębia i jesteś w stanie po prostu spokojnie oddychać w każdej pozycji, a nie łapać zadyszkę przy każdej pozycji. Pojawia się przestrzeń. Ty dopiero wtedy zaczynasz praktykować tą jogę tak, jak należy. Ty zaczynasz czerpać z niej korzyści. Dopiero w momencie, w którym ten oddech będzie uregulowany i będzie spokojniejszy, ty też na praktyce będziesz spokojniejsza. Jeżeli łapiesz zadyszkę na praktyce jogi, nie o to chodzi. Jest takie zdanie, które znam, pamiętam. Twoje ciało pamięta to, co umysł chciał zapomnieć. Oddech pomaga dotknąć tego, co wyparte i stopniowo rozpuścić napięcia, które nosimy w barkach, plecach, w brzuchu, w szczęce.
Mówi się w, <laughs> chyba nawet w fizjoterapii, zaryzykowałabym, że to powiedzenie też krąży, e, nasze plecy to jest śmietnik emocji. Wszystko to, co dzieje się wewnątrz nas, wszystkie te emocje, one najczęściej siadają nam na plecach. Jak taki mały słonik, który, który jest po prostu mimo wszystko, że jest mały, to jest ciężki. To nie jest żadna magia, to jest biologia. Oddech wpływa na układ nerwowy, na tętno, ale też na to, jak się ze sobą czujemy. No i joga uczy nas tego, że nie musimy wszystkiego kontrolować. Wystarczy, że pozwolimy oddechowi wrócić do swojego naturalnego rytmu. To już jest uzdrawiające. No i jak już jesteśmy przy oddechu, no to grzechem byłoby pominąć słowo pranayama. Jest to coś, co tak naprawdę bardzo się upraszcza, mówiąc, że jest to kontrolowanie oddechu, że to jest kontrola oddechu, bo z takimi mm, tłumaczeniami też się spotykałam. Um, natomiast prana w jodze, w sanskrycie oznacza energię życia. Więc to nie tylko oddech, to coś subtelniejszego, coś w głębi nas, pewna, pewien rodzaj energii, który mm, pozwala nam na funkcjonowanie. No i tutaj można zacząć o fizyce kwantowej i o tym, jak został stworzony świat i czym jest tantra i generalnie bardzo, bardzo dużo tutaj pobocznych tematów mogłabym poruszyć w tym zakresie, żeby wyjaśnić Wam, wyjaśnić Tobie, czym ta energia życiowa jest w tym naszym ciele. Powiem krótko, jesteśmy stworzeni z atomów. Te atomy zderzają się ze sobą, tworząc jakąś energię. Jakieś cząsteczki zderzają się ze sobą, tworząc jakąś energię. Sorry, jeśli ta nomenklatura będzie jakaś pomylona, ja nie jestem fizykiem kwantowym, <laughs> więc wcale nie czuję się z tego dobra, natomiast chodzi mi o to, żebyś, żebyś poznał, poznała ten sens tej prany, tej energii, którą mamy w sobie. No i tutaj można zahaczyć o temat czakr tak naprawdę, który właśnie jest tymi punktami energetycznymi w naszym ciele. Prana tak naprawdę będzie um, krążyć w naszym ciele jako ta energia życiowa Bardzo subtelnie, bardzo łagodnie, właściwie w całym ciele. Dlatego jest też utożsamiana z oddechem, no bo jednak ten oddech jest, jakby nie było tym, no bez, bez tego tlenu, bez, bez tego oddechu my nie będziemy funkcjonować, nie będziemy żyć. Więc y, jest to utożsamiane, być może spłaszczone lekko w naszym współczesnym świecie. Natomiast ta, ta idea jest ta sama, tak? Mówimy o energii, mówimy o czymś, co pozwala nam żyć, co pozwala nam funkcjonować, co, co nas napędza do, do życia. No i kiedy oddech jest spokojny, ta energia w naszym ciele będzie pły-, pły-, płynąć swobodnie. Kiedy jest zablokowany, pojawia się zmęczenie, stagnacja, jakaś choroba być może. Tutaj mówimy właśnie o tych punktach energetycznych, które nazywamy czakrami. Dla mnie prana to życie samo w sobie. No wiadomo, jakby mamy, tak jak powiedziałam, tą dwojaką naturę, czy dwojakie tłumaczenie pranajamy. No i tutaj te techniki oddechowe są bardzo pomocne w tym, żeby jakby czy uspokajać, czy pobudzać tą energię właśnie. Kiedy zaczęłam praktykować pranajamę właśnie na swoich pier-, na swoim pierwszym kursie nauczycielskim, czyli właśnie te techniki oddechowe, odkryłam, że to coś znacznie więcej niż ćwiczenie oddechu. To sposób, żeby się zresetować, by połączyć się ze sobą. I ja dopiero powiedzmy na tym drugim kursie, który teraz kończyłam, poznałam troszeczkę jakby głębiej, zagłębialiśmy trochę się bardziej w temacie energii życiowej, prany, pranajamy właśnie. I, i tak naprawdę ona była bardzo takim nie, nieodłącznym, nieodłącznym elementem naszej praktyki, no bo chodziło właśnie o to, żeby mieć pełną kontrolę nad oddechem i nad stresem. My doprowadzaliśmy tak naprawdę wstrzymywaniem oddechu w różnym, w różnych momentach i na różnej, na różnej długości czasowej Wstrzymywaliśmy oddech, doprowadzając organizm do, do stresu, no bo jakby nie było, w momencie, w którym my przestajemy dostarczać tlenu do organizmu, to ten organizm zaczyna nam się stresować. No i teraz cała ta nauka, którą, um, którą przebyłam przez ostatnie trzy miesiące, um, polegała na tym, żeby nauczyć się reagować na ten stres i nauczyć organizm, jak ma się zachować, żeby ten stres niwelować. Jest to wspaniałe, wspaniała praktyka, która jest naprawdę bardzo trudna. To żmudna praca i po prostu denerwująca, ale jest na koniec dnia bardzo, ale to bardzo uziemiająca tak naprawdę. W jodze mówimy o nadis. To są kanały energetyczne w naszym ciele, które, przez które przepływa nasza prana, tak? Tych kanałów energetycznych w naszym ciele jest bardzo dużo, natomiast te najważniejsze trzy znajdują się w okolicy naszego kręgosłupa. No i znowu mamy tutaj coś, co być może troszeczkę jest powiązane z anatomią. W kręgosłupie mamy rdzeń kręgowy. W tym miejscu przepływa nam główne nadi, czyli główny kanał energetyczny. Przez niego przepływa nasza prana. W tym, w tym miejscu, na punkcie styku dwóch pozostałych nadis, czyli tych właśnie kanałów energetycznych, na każdym punkcie styku tych kanałów mamy czakry, czyli znowu takie skupisko energetyczne, powiedziałabym. No i można o nich właśnie myśleć jako o takiej wewnętrznej sieci, która łączy nasze ciało, emocje i umysł. Kiedy oddychasz świadomie, poruszasz tę sieć, odblokowujesz energię, która wcześniej była uwięziona. I to naprawdę działa. Czasami wystarczy pięć minut świadomego oddechu, czasami potrzebujemy znacznie więcej, natomiast to działa i pozwala nam wrócić do równowagi. Z punktu widzenia anatomii oddech jest czymś więcej niż wdech i wydech. To praca całego ciała. Mamy przeponę, mamy płuca, mamy żebra, pracę mięśni międzyżebrowych, brzucha, nawet miednicy. Kiedy oddech jest płytki, będziemy pracować głównie w górnej części klatki piersiowej. Ciało żyje w trybie walcz albo uciekaj. Ten oddech płytki, który będzie siedział tutaj, w tym, w klatce piersiowej, zaraz tutaj z góry, on będzie przypominał nam zadyszkę. Kiedy zaczynamy angażować przeponę, Tu, w brzuchu, dajemy sygnał układowi nerwowemu, że jest bezpiecznie, że robi się bezpiecznie. Ten oddech jest dłuższy, spokojniejszy, jest podparty i to ciało zaczyna nam inaczej reagować. To dlatego po kilku głębokich oddechach ciało się rozluźnia, a my czujemy się spokojniejsi. Dlatego w jodze ważne jest, żeby oddech był długi, równy, prowadzony przez nos. Nos filtruje powietrze, ale też pomaga nam regulować rytm, tak? My będziemy dużo spokojniej oddychać właśnie nosem niż ustami. Oddech ustami ym, będzie zawsze szybszy, zawsze ym, my ustami często oddychamy właśnie podczas zadyszki, tak? Nie, nie oddychamy nosem. Kiedy uczę prawidłowo oddychać, głęboko oddychać na swoich zajęciach, bardzo często mówię o oddechu do brzucha, żeby pompować ten balonik. To jakby jak my wyobrażamy sobie ten oddech, będzie nam pomagało właśnie w angażowaniu tej przepony. My jako kobiety nie mamy takiego naturalnego, wrodzonego talentu, powiedziałabym, do oddychania przeponą. Mężczyźni mają trochę prościej. My kobiety zatracamy tą umiejętność oddechu przeponowego w, jeszcze jako dzieci i zaczynamy oddychać szczytowo, tak? Czyli tutaj właśnie z klatki piersiowej. Więc zawsze jakby podczas zajęć staram się wyjaśnić obrazowo tak naprawdę, żeby ktoś sobie mógł wyobrazić to, jak ten oddech ma wyglądać, żeby właśnie oddychać do brzucha, kierować ten oddech do brzucha. Wówczas będzie on głębszy. To jest bardzo prosty obraz, ale pomaga zrozumieć cały ten mechanizm i to, że ten nasz organizm w całości oddycha. W moim e-booku Zmień swoje życie z jogą, o którym wspominałam już w poprzednim odcinku, znajdziesz praktyki oddechowe, które pomogą Ci poradzić sobie ze stresem, zmęczeniem czy napięciem w ciele. To techniki, które możesz zrobić w pięć minut w biurze, w domu, przed snem.
E-book jest generalnie tak skonstruowany, żeby móc to zrobić sobie w wolnej chwili, szybciutko, w tej, w tym danym momencie, w te pięć minut, które mam dla siebie. Jeśli czujesz z kolei, że chcesz pójść głębiej w tą praktykę, zapraszam Cię na indywidualne sesje. Tam będziemy pracować z oddechem w sposób bardzo osobisty, dostosowany do Twojego rytmu, do Twojego ciała, do Twoich emocji. Linki zostawię Ci w opisie, także będziesz mogła, będziesz mógł skorzystać z tego, co akurat w tej chwili jest Ci potrzebne. Bo każdy z nas oddycha inaczej. Ma inne napięcia, inną historię w ciele. Kiedyś myślałam, że muszę szukać spokoju w medytacji, w ciszy, w rytuałach. Dzisiaj wiem, że spokój zaczyna się od oddechu. Od jednego świadomego oddechu, który mówi: jestem tu i teraz. Oddech to pierwszy krok do bycia obecnym. Dziękuję Ci za ten wspólny czas w drugim odcinku podcastu Bez Zadyszki. Jeśli ten odcinek Cię poruszył, zostaw komentarz, polub ten odcinek, daj mu trochę miłości. Zasubskrybuj też ten kanał, ten podcast, bo dzięki temu będziesz na bieżąco z kolejnymi odcinkami. Tymczasem do usłyszenia w kolejnym odcinku, w którym opowiem o tym, dlaczego joga to nie tylko asany. Dzięki za dziś i do usłyszenia.